Co, gdzie? Kto u licha tłucze się po nocy? Zjeżdżaj! O, mamusia!
Gargamelu, ile razy mówiłam, żebyś wyrzucił tę torbę na pchły? Nie cierpię kotów.
Tak, ale mamusiu...
A co z tymi niebieskimi mrówami? Złapałeś się już?
<laughs> Wiesz, ja...
O, przeczuwałam to. Beze mnie nic nie umiesz zrobić. Muszę sama znaleźć jakiś sposób, jakiś ich słaby punkt, którego ty nie zauważyłeś. <laughs> Ciekawe, smerfy nie potrzebują pieniędzy. Dzielą się wszystkim równo. A ja jestem pewna, że chociaż jeden z tych karzełków ma w sercu odrobinę chciwości, prawda?
Prawda, mamusiu, prawda.
Na szczęście mam akurat przy sobie coś, co może się przydać. Proszę, to to. Mój mały syneczku, mój Gargusiu, zaśpiewaj z mamusią jak dawniej. Aka, saka, taka, waka.
A kasaka taka łaka.
Taka, waka. A teraz ruszaj w drogę do smerfów. Musisz znaleźć chciwość w ich słodkich serduszkach. <laughs> Nareszcie będzie się coś działo i będą smerfy.
Wiedzą wszystkie mądre smerfy, że kto rano wstaje, ten wiele dostaje. To najbardziej smerfowaty zapach w moim życiu. O, co to tak pachnie? A, to ja! Jakie to pyszne. Ciekawe, co powiedzą smerfy, jak spróbują.
A właściwie dlaczego mają próbować?
Kim jesteś?
Twoim prawdziwym ja. Jeśli jesteś sprytny, zostawisz sobie te wszystkie złociste pyszności.
Ale smerfy wszystkim się dzielą.
Ej, jak tak będziesz myślał, to nie zajdziesz daleko. A jeśli będzie susza albo gradobicie, co będziesz wtedy jadł? Na? Ta?
Masz rację. Lepiej będzie, jak to zasmerfuję na czarną godzinę.
<laughs> Udało się, tylko tak dalej.
Co tak ładnie pachnie?
Na pewno coś pysznego.
To zapach z chatki Łasucha.
302, 303, 300... No.
Och, co za apetyczny widok!
Hej, Łasuchu, dasz nam tego trochę? Chcemy spróbować.
Proszę bardzo, osiłku.
Zaczekaj, bądź rozsądny. Jeśli im dasz spróbować, to na pewno zjedzą ci wszystko.
O nie, nie, zaczekajcie, rozmyśliłem się.
Och, ale to tak pięknie pachnie.
Właśnie. Może dasz chociaż jednego gryza.
Dlaczego miałbyś dać im coś za nic?
Właśnie, dlaczego mam dawać coś za nic?
Ach, ten Łasuch okazał się strasznie skąpy.
Nie chciał nam dać czegoś za nic, a my mamy tylko nic.
A wcale nie. Masz, Łasuchu, przyniosłem ci garnek smerfowych jagód, a ty mi daj jedno to, co tak pachnie.
To za mało. Zażądaj więcej. Jego trąbkę.
Nie, wolę trąbkę.
Moją trąbkę? Ale moja trąbka jest moja.
Jak nie, to nie.
Dobrze, dobrze. Masz, weź ją.
Jedno dla mnie, jedno dla ciebie.
Ale pyszne!
Dobrze ci poszło.
Tak, bo to dobre.
Tylko tak dalej, a będziesz bogatym smerfem. <laughs>
Stój, pracusiu! Właśnie o tobie myślałem. Mój dach przecieka, trzeba go naprawić.
Przykro mi, papo Smerfie, ale idę właśnie oddać moje narzędzia za 2 złote okrągłe.
Złote? Okrągłe? Trzeba zobaczyć, o co chodzi.
Następny.
Cześć, Łasuchu. I żegnaj, przyjacielu. Czuję gorycz rozstania. Ale za to to jest słodkie.
O, kim ty jesteś?
Ważniaku, gdzie masz okulary?
Przepraszam, papo Smerfie, właśnie dałem je Łasuchowi za jedno to.
A, cześć, papo Smerfie, co cię smerfi?
No wiesz, Łasuchu, jestem zaniepokojony z powodu tych pyszności. Wydaje mi się, że może gdybym jedno takie spróbował, <laughs> przekonałbym się, że wszystko jest w porządku.
Nie daj się nabrać. On ma mnóstwo rzeczy.
Przepraszam, papo Smerfie, ale musisz mi zapłacić.
Zapłacić?
Ojej, papa Smerf obraził się na mnie.
No to co? Wkrótce będziesz rządził tą wioską, a on będzie musiał słuchać. <laughs>
Smerfy, możemy wreszcie połknąć te złociste pyszności.
I już? To bardzo krótko trwało.
No właśnie, a co robimy dalej?
Ja nic. Łasuch ma wszystkie moje narzędzia.
I wszystkie moje niespodzianki. I moje ciężarki.
I mojego stracha na wróble.
Już wiem. Powiemy Łasuchowi, że te rzeczy są nam potrzebne. Na pewno zrozumie.
Sam chyba rozumiesz, Łasuchu, że to dla nas wszystkich wielki kłopot.
Chyba, że te rzeczy nam zwrócisz.
Ach, Smerfy, kiedy tego słucham.
Nic z tego. Umowa jest umową.
Przykro mi, ale jak umowa, to umowa.
Nie cierpię umów.
Och, zrozumiałam, że te rzeczy są dla ciebie ważniejsze niż my. O.
Aha, to taki z ciebie przyjaciel. Chodźcie, Smerfy.
I co teraz?
Spokojnie, nie potrzebujesz ich, są przegrani. Czeka cię wspaniałe życie, korzystaj z tego.
Spróbuję. Może zrobię coś tymi narzędziami pracusia. Aha! O.
<laughs> Teraz jesteś na szczycie, fajnie, nie? <laughs>
Może dzięki ciężarkom osiłka wzmocnię mięśnie.
Wyżej, trochę wyżej, jeszcze. Świetnie. Widzisz, jakie to łatwe. Co wyprawiasz, Gamoniu? Chcesz mnie zabić?
Przepraszam. Stęskniłem się za nimi. Brak mi nawet marudzenia marudy.
Masz przecież ich smerfową piłkę.
I co z tego? A im starcza szyszka. One nic nie mają, a umieją się bawić i śmiać. I słowo smerfa ja też umiem. Hej, smerfy, zabierzcie to!
Czy ty jesteś głupi, smerfie?
Już nie jestem.
Przecież to jest majątek.
Przyjaźń jest ważniejsza niż majątek. Znikaj i to już!
Ej, przestań, uspokój się.
Łasuchu, co się stało? Walczysz z własnym cieniem?
Och, papo Smerfie, nie wiem, czy uwierzysz, ale kręci się tu taki mały smerf, który namawia mnie, żebym był chciwy. A zaczęło się to, kiedy zjadłem pierwszy złocisty owoc z tego drzewka.
Czuję, że to nowy podstęp Gargamela, ale wydaje mi się, że sam pokonasz jego czary, jeżeli będziesz hojny.
Na co jeszcze czekacie, smerfy? Chodźcie, bierzcie to!
Dziękujemy ci, jesteś kochany.
Nie mogę uwierzyć.
Ta ich dobroć mnie zabija.
No i kochany Łasuch, dziękuję.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękujemy ci, jesteś naprawdę hojny.
Byłeś najbogatszym smerfem na świecie i wszystko straciłeś, straciłeś!
Hurra! Hurra! Smerf wszystko pokona!
Brawo!
Wiwat!
Wiwat!
A teraz trzeba się odwdzięczyć Gargamelowi za jego hojny prezent.
Rozchmurz się, Gargusiu. Moje czarodziejskie ziarenko chciwości zrobi raz na zawsze porządek z tymi smerfami.
Jesteś pewna?
O tak, są już zupełnie ze sobą skłócone i walczą o każdy drobiazg. <laughs>
<laughs> Jesteś genialna, mamusiu.
No pewnie. Wiem, wiem o tym. <laughs> O, moje złote drzewko. Skąd? Skąd ono się tu wzięło? Mógłbyś mi to wyjaśnić?
Chwileczkę, spójrz. Nie wydaje ci się, mamusiu, że to jestem ja?
Zostaw to. Zostaw. Natychmiast wracaj do domu.
Co za zapach, wprost cudowny.
Tak. Nadzwyczajny. To moje.
A właśnie, że moje.
Moje,
Moje, moje, moje.
Niech sobie wszystko zabiorą. I tak jestem najbogatszym smerfem na świecie.
Ja też.
Ja też.